Tutaj najlepsze posunięcie to goniec G5. Zmusza mnie do albo ewakuacji hetmana, albo wymiany czarnoskóry.
Oh, did you get a raid?
Ja, Kubica, zbanowałbym cię.
From Xan? Well, oh, we didn't get botted. We got a raid. No, no, we did get botted. Oh. But there's a viral group. Shout out, not raid. Shout out from Xen. Thank you. Can you please a second to tell this one content creator Xen Tash Xen.
Kubica! O. Ten wie, że czasami za rzeczy gamingowe się po prostu przepłaca. Nie mówię, że zawsze, ale jak słyszysz gaming, to myślisz sobie, że spełnisz mokry sen esportowca. Prawda jest taka, że kupujesz po prostu markę gaming. Nie? Bardzo często, nie mówię, że zawsze, bo są rzeczy, które faktycznie dzięki temu, że są gamingowe. Nie wiem, 2 tygodnie z rzędu po 5 godzin. No, co to za robota? Trzecia kawa dzisiaj.
Pójdą bananem. Bananem, więc poczekajcie, muszę się zastanowić. Wezmę. Dobra, wezmę tego M4.
Spadniesz, spadniesz, no nie gryź mnie! Boże, spadła, ktoś to widział? Misiu, ja ją łapałem, ona mnie gryzła, jak ją chciałem złapać i...
Ona nie ma kontroli na tą.
Widzieliście to? Ej, to się nagrało. Podejrzewam, że jesteś chłopem za babę przebranym, ale i tak potraktuję cię jak kobietę. Ten goniec ma takie perspektywy rozwoju, jak po prostu randombruce. Zerowe. Randombruce tylko może być streamerem i to jest właśnie, to jest tak. Liga Legend to są jego hejterscy widzowie, to VIPy, którzy się z niego śmieją, a to Remigiusz, który go wyzywa. Nie ma opcji na jakiś rozwój. On musi poświęcić raz, dwa, trzy.
Czekaj, tak wejdę ci od tyłu tutaj. O. Czujesz taki.
Możesz mi
Nie! Nie! So next time we.